Hej, hej! Dziś przychodzę do Was z kolejnym unboxingiem. Kolejne nowości z Craft O'Clock, tym razem dwa kolory. Jest to fuksja oraz mięta, a także nowości w postaci dodatków do wycinania, które koniecznie musicie zobaczyć i koniecznie musicie mieć w swojej pracowni. Moja paczuszka prezentuje się tak. Na początku pokażę Wam bloczki 20 na 20. Do tego mamy tutaj bloczki 15 na 15, również z kolekcji. Do tego całe pakiety, podwójne pakiety zestawów kwiatów i to jest Basic Flower Set, zestaw kwiatów do kolekcji fioletowo-fuksjowej. Pokażę Wam zaraz, co tu się kryje i każdy kolejny kolor, czyli wszystkie te, które były dotychczas, turkus, czarny, czyli white grey, biało-szary, beige brown, beżowo-brązowy, tak? I turkusowy i teraz doszedł jeszcze właśnie miętowy i fioletowo-fuksiowy. One wszystkie mają kwiaty i liście. Kwiaty i liście, cudeńka do wycinania. Do tego w tym sezonie mamy tutaj jeszcze trzy zestawy liści i to jest kolor brązowy, kolor szary i kolor zielony i to są wszystkie liście, jakie były do tej pory pośród dodatków Craft O'Clocka, które wychodziły z danymi kolekcjami, z kolejnymi kolekcjami. Także wszystkie te liście zostały zebrane w te sety. I pokażę Wam, co zawiera każdy z zestawów, ale pokażę to tylko na jednym, dlatego że te liście się, że to wszystko jest, liście wszystkie są takie same w każdym z zestawów, różnią się tylko kolorem, więc pokażę Wam jeden zestaw. Do tego oczywiście nie może zabraknąć arkuszy 30 na 30 i tu mam po 3 sztuki każdego. Na początek już tutaj nie będę się sprzątać, po prostu Wam pokażę na szybko. Kolekcja fioletowo-fuksjowy nastrój. Część z Was może mieć opory, co chodzi, że jest różowa, tak jak widać w internecie. Ona nie jest różowa. Ona jest fuksjowo-fioletowa. Ten kolor fuksji jest naprawdę bardzo przygaszonym różem, bardzo wpadającym w ten fiolet i one pięknie się tutaj wpasowują. Tu macie na dole, na tym arkuszu okładkowym wszystkie po kolei arkusze, jakie widnieją, czyli każda strona. I tutaj możecie zobaczyć, że dół to są podstawowe nasze arkusze z kolekcji, z różnych kolekcji fioletowych, a tutaj macie arkusze, które występują w różnych kolekcjach i po prostu Nasza szefowa Renia je zrobiła w fiolecie po to, żeby wszystko pięknie do siebie pasowało. Te arkusze możecie znaleźć rozrzucone po naszych kolekcjach, a także jak jakiś wpadł Wam w oko szczególnie 2, 3, no to tutaj macie je wszystkie zebrane i cudeńka. Tutaj mamy zestaw kart do Project Life, ale spokojnie można te karty wykorzystać jako pod zdjęcia, maty pod zdjęcia. O, słów mi brakuje z zachwytu. Ja jestem, no, uwielbiam fiolet, więc te kolekcje są dla mnie... O, w ogóle uwielbiam papiery bazowe. Dla mnie, powiem Wam, że bardzo, bardzo fajnie się z nimi pracuje, dlatego że wszystkie kompozycje mogę zrobić sama. Ewentualnie wyciętą kompozycję z jakiejś kolekcji mogę przykleić na nich i sama budować te kompozycje. Także tutaj mamy przepiękne fiolety, mamy pismo z grochami i z przetarciami, takie rozmyte niczym akwarela. Paski i moja ulubiona koronka. I do tego przepiękne, fioletowe, ciemne tło. Miejscami rozjaśnione, miejscami jeszcze ściemnione prawie do czerni, no cudownie. I nasze przerwane deski. Jak to? Rozharatane? Haratane <laughs> deski? Pochadrane, o! <laughs> Nie no, żartuję. Przepiękne z damaskami, z przetarciami, z zagięciami papieru, więc rewelacyjnie wyglądają. I tutaj mamy kolejne przetarcia, tu mamy taki wzór jakby rozerwanego płótna, no są cudowne. I moja ulubiona krata ze śliwki w czekoladzie, no rewelacja. Tu mamy znowu kwiaty, które Wam się też będą kojarzyć ze śliwką w czekoladzie. One są dużo ciemniejsze i są w typowym takim fiolecie. Nie podbiegają pod kolor bordo jak sama śliwka w czekoladzie, więc rewelacja. No i nasze zygzaczki. I do tego cudowne damaski na kracie. I dechy, bo kto nie lubi dech. No rewelacyjna jest ta kolekcja. I jeszcze mięta. Miętę już też Wam pokazuję. Tu mamy tych kolekcji jest tyle, że Lovely When You Smile kojarzycie na pewno różowo-miętową kolekcję tegoroczną. Nie, zeszłoroczną. <laughs> W tym roku był Vintage Treasure. I tu mamy na okładce znowu na odwrocie karty. I tu mamy przepiękne damaski i przetarcia. Na następnej stronie mamy pismo, damaski, przetarcia i takie, wiecie, ściemnienia, czyli tonowanie. Tu mamy deski. Takich desek jeszcze u nas nie było szerokich, więc tu macie naprawdę totalną nowość z wzoru. Ten wzór jest genialny. Ja uwielbiam takie pismo, większe, mniejsze. Rewelacja. I oczywiście damaski znowu i przetarcia. Tu mamy tak naprawdę taki wyblaknięty, prześwietlony film, stare zdjęcie, które gdzieś tam wyblakło na brzegach, więc no ta mięta to jest coś bardzo, bardzo pastelowego. Powiem wam, bardzo, bardzo pastelowa jest, nie jest taka ostra mięta, nie razi, nie jest cukierkowa, jest delikatna, więc bardziej zielona mięta. <laughs> Pismo na cegiełkach i ten arkusz, tak jak wspominałam, z kolekcji nie Lovely When You Smile, znowu zapomniałam. <laughs> Przypomnę sobie. Jesteś piękna. Hello, hello beautiful. Tak, jest. Witaj, witaj piękna. O. A czemu mi bo Lovely When You Smile tak mi weszło w głowę, że <laughs> no długo nie odpuszczę tej kolekcji. Jest genialna. I tutaj mamy kolejne damaski, tu mamy też paseczki z Hello Beautiful. Ja Wam wcześniej chyba coś wspominałam o tych, właśnie o Lovely When You Smile. Chodziło mi oczywiście o kolekcję Hello Beautiful. To sobie później poskładam, już nie będę Wam tutaj oczu męczyć, <laughs> chociaż ja bym mogła oglądać i oglądać. 20 i 20 bloczki są identyczne, z tym, że na stronie okładkowej mamy tylko kwadraciki. I tu nowość, dlatego że zarówno bloczki 20 na 20, jak i 15 na 15 zyskały więcej arkuszy. Mamy 24 dwustronnie drukowane papiery i tu jest 4 razy 6 wzorów, czyli jak wcześniej mieliśmy po 3 wzory z każdego, później w małych bloczkach dostaliśmy właśnie 4 arkusze z każdego, tak teraz nasze bloczki 20 na 20 również mają 4 arkusze jednego wzoru, więc jest z czego tworzyć. Kochani, jest no przepięknie. Mówię, to sobie od razu przygotowuję. Pokażę Wam zielony zestaw i tak jak wspominałam, to zestawy liści, one są takie same, różnią się kolorem. Mamy brąz, mamy szary i tutaj mamy zieleń. I to jest nasza strona okładkowa. Tu mamy pierwszy miks liści, tak jak widzicie mamy właśnie z Lovely When You Smile, mamy liście z Hello Beautiful, wszystkie liście Spring Morning, <laughs> z naszej pięknej zielonej kolekcji Celebrate.
która wcześniej nazywała się Greenery Charm i pozostałe to wiadomo już gdzieś tam się przewijały, ale to są nasze bestsellery, nasze najlepsze liście, które najbardziej uwielbiacie i które my chcemy Wam dać jak najwięcej. I tutaj macie już też w miksie podzielone kolorystycznie, te odcienie zieleni się nieco różnią od siebie i są to kolory zachowane według bazowych, czyli tych pierwowzorów, które wyszły w bloczkach 30, w arkuszach 30 na 30. Tu mamy z kolekcji, z naszej fioletowej kolekcji Twórcza Zaduma, więc jak ktoś lubi naszą twórczą zadumę, to tą znajdzie. Te listki też się przewijały i też były przy Hello Beautiful. Oczywiście wszystko jest dwustronne i co możecie zauważyć, a to jest nowość, tych listków jeszcze nie było. Także co jeszcze najlepszego jest w tych listkach? One są dwustronnie wydrukowane, jak widzicie. I to jest awers i rewers i one są tak spasowane, że po wycięciu macie listki dwustronne, także można tworzyć kompozycje przestrzenne, można tworzyć kartki z tymi okienkami, które się, wiecie, w których możecie dać ruchome elementy i które będą się kręcić. One z obu stron, te listki są identyczne, więc nie trzeba kombinować, jak to zrobić. Możecie robić przestrzenne kompozycje w boksach i z każdej strony te listki będą wyglądały tak samo, także nie ma strachu, że gdzieś tam biały jakiś papier będzie Wam zaglądał. Tak samo jeżeli kompozycją wyjdziecie poza kartki, to również po odwróceniu na kartce będzie listek, a nie biały papier. I tutaj mamy też kilka nowości z listków. To sobie możecie teraz właśnie zobaczyć. I są pakowane 3 razy 6 arkuszy. Także jest morze dodatków do wycinania. To były listki. I mamy tutaj jeszcze sety z kwiatami, więc zobaczymy, zerkniemy po kolei. Najpierw zobaczymy sobie set biało-szary. Mamy rameczki i mamy kwiatuszki. I zauważcie, że nasze kwiatuszki mają delikatną obwódkę, taką rameczkę białą, żeby łatwiej Wam było wycinać, żebyście mieli możliwość operować tymi nożyczkami, żebyście się nie bali, że gdzieś tam Wam jakiś kolor zostanie. I tak samo kwiaty, jak i liście są dwustronne.
Tutaj macie kolejne. I tu już jest miks kwiatów zarówno z kolekcji podstawowych Craft O'Clock, jak i z Mix Media Craft O'Clock i Friends and Craft O'Clock, więc do wyboru, do koloru. Magnolie, przepiękna magnolie. Mówię, ja mam <laughs> bika na punkcie kolekcji Lovely When You Smile, więc ja jestem zachwycona. I tutaj już mamy chyba szósty, tak, szósty arkusz. Także jeszcze zobaczę turkus. I turkus. Przepiękny, przepiękny turkus. Uwielbiam zieleń i jej odcienie. Tu mamy turkusowe rameczki. Mamy magnolię właśnie w takim delikatnym turkusie. Później mamy mocniejsze róże w turkusie, troszkę listków. I oczywiście też dwustronne. Mamy bratki, róże, fiołki, <laughs> maki. Tych kwiatów u nas w kolekcjach się bardzo dużo przewinęło. O, i tu jeszcze właśnie przy turkusie macie dodatkowo arkusz listków w kolorze turkusowym, więc mamy tak, mamy stronę, okładkę z ramkami, mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć arkuszy z kwiatami i szóstym arkuszem są liście. I tak się też kończą nasze listkami. Kończą się fioletowy zestaw i miętowy zestaw, także w beżowo-brązowym nie ma, dlatego że beżowo-brązowy jest cały set listków, więc możecie sobie kupić taki zestaw, dowolną kolekcję papierów i możecie do niej i możecie ciąć, ciąć, ciąć. Dobra, i tyle na dziś. Dziękuję, że byliście. Mówię, zaglądajcie na naszą stronę po inspiracje, które już za chwilę będą się pokazywać z naszymi nowościami. A dzisiaj się z Wami żegnam. Buziaki!